Sun of the blue sky. Every time of midnight, every time we marvel again, calling home flash memory. Sun of the blue sky. Every time of midnight, every time we marvel again, calling home flash memory.
Ulicy dwa. Zgubione szczęście nigdy nie wraca, choćbyś chciał. Tyle w życiu się zmienia.
Więcej coś znaczysz, bo masz rozum, dwie ręce i chęć. Twoje miejsce na ziemi tłumaczy zaliczona matura na 5. Są tacy, to nie żart, dla których jesteś wart mniej niż zero, mniej niż zero.
Chciałby tak przez kilka lat zbyt zachłannie i trochę przesadnie pobyć chwilę sam, chyba go znam.
Wieczory lubię się schować na jakiś czas i jakoś tak nienaturalnie, trochę przesadnie.
So much more aware, I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me?
Nie chciałbym bez ciebie.
Na które czekamy, Pewien stary ktoś, kto miał dom i sad.
Póki co pochmurno.
W całej reszcie Polski jest przeważająco pochmurnie, tylko w Szczecinie, Suwałkach, Opolu i Katowicach jest słonecznie, najcieplej w deszczowym Krakowie.
Tak, jeśli chodzi o Wrocław, do którego jadę, tam póki co 12 stopni i